Ej, Misiek! Misiek!
Co się drzesz?
Znowu moczysz tego ryja? Dopiero co wróciłeś z pracy. Może byś coś zjadł, a ty, kurwa, otwierasz flaszkę znowu.
A czemu nie? Weekendzik się zaczyna. Meczyki się zaczynają.
Wiesz co?
To jest nasz czas.
Wiesz co?
To jest nasz czas.
Wiesz co? Ja bym nie chciała być facetem. Tylko meczyki, picie, chlańsko.
Hola, hola, hola.
Nie. Co?
Hola, hola. Gówno prawda.
Tak?
Wiesz co, ja ci w tym momencie, na poczekaniu, mogę wypisać, wymyśleć siedem największych zalet bycia facetem.
Czekam. No to czekam.
W tym momencie.
No No dawaj.
chcesz wiedzieć? Kartka, długopis. Daj mi 2 minutki.
No, czekam. Ej, długo jeszcze? Halo?
Nie, W sumie nie, siedem styknie.
śpisz?
No, nie będę już wymyślał więcej. Mówiłem, że siedem, to będzie siedem. Dobra.
No, czekam.
Jedyneczka.
No.
Nie musi zmieniać nazwiska. Prawda. Dwa. Rozmowy telefoniczne nie trwają dłużej niż 30 sekund. Prawda. Trzy. Na pięciodniowy wyjazd wystarczy ci jedna para dżinsów. Prawda. Cztery. Jeśli ktoś zapomni o zaproszeniu, powiedzmy na jakąś imprezkę czy coś, możecie zostać przyjaciółmi. Prawda. Możesz mieć tą samą fryzurę przez kilka lat, albo i nawet dłużej. <laughs> Prawda. Nie zaprzeczysz, wiadomo. Tygodniowe zakupy robisz w niecałe 15 minut. Ha, prawda, oczywiście. I najważniejsza rzecz. Idziesz na imprezę, jak spotkasz kogoś w tej samej koszuli, nie wariujesz. A wręcz przeciwnie, możecie zostać kumplami do kielicha. Zgadza się? No, zgadza się. Twoje zdrówko.